Cześć, witajcie na kanale Marketing Expert. Ja nazywam się Kamil i wczoraj zadałem pytanie na moich mediach społecznościowych dotyczące tego, o czym chcecie, żeby ten dzisiejszy film był, i jedna z osób napisała o tym, gdzie warto zacząć, czy O L X, czy własny sklep, czy Allegro, czy Facebook Marketplace, i to pytanie bardzo często pojawia się w moich mediach społecznościowych, dlatego dzisiaj na nie odpowiem. Zanim jednak przejdę do konkretów, to zapraszam do subskrypcji i kliknięcia dzwoneczek, tak aby być na bieżąco ze wszystkimi filmami, i zapraszam do oglądania. Tak więc ten film będzie poświęcony bardziej dla osób, które chcą zacząć z dropshippingiem, nie mają dużego budżetu, więc nie pozwolą sobie na przykład na reklamy na Facebooku. Tak więc dużo osób pyta mnie, która z tych platform jest najlepsza i od, od której zacząć i ogólnie czy może warto zacząć od swojego własnego sklepu, jeżeli się nie ma pieniędzy na start. Więc przede wszystkim mamy trzy takie główne platformy. Jest to Facebook Marketplace, jest to O L X, jest to Allegro. I ja uważam, że Facebook Marketplace na ten moment jest najlepszą platformą ze względu na to, że jest tu naprawdę bardzo mała konkurencja. Ludzie jeszcze nie wiedzą za dużo o tej platformie i też jest bardzo mało osób, które prowadzą dropshipping na tej platformie, a jak były prowadzone jakieś tam statystyki, jakieś badania, okazuje się, że większość osób tych, które wchodzi na Facebooka, również przegląda Facebook Marketplace'a, więc naprawdę jest tu napra- bardzo duży ruch. Jeżeli chodzi o O L X-a, no to jest to również dobra platforma, aczkolwiek jest tutaj kilka ograniczeń, e, zwłaszcza że nie można tutaj z-, zakupić teraz, tu trzeba się kontaktować, e, no i ludzie zazwyczaj tutaj, będzie tu na pewno mniejsza s-, sprzedaż niż na przykład na Facebook Marketplace czy na Allegro. Natomiast jeżeli chodzi o Allegro, no to mamy tutaj bardzo duże opłaty, nie za samo wystawienie, więc tutaj nie musicie się przejmować, ale za sprzedaż, więc na pewno nie zbudujecie tutaj, e, nie wiem jak, e, masywnego biznesu, e, więc bardzo dużo osób mnie pyta, od której z tych platform zacząć i myślę, że na samym początku nie macie nic do stracenia. Jeżeli nie, po-, nie posiadacie żadnego budżetu na to, żeby, e, zacząć z tymi reklamami, no to wrzucajcie na tak naprawdę każdy przedmiot na, na wszystkie z tych platform. Na pewno Facebook Marketplace, e, jest numerem jeden, ale jeżeli macie czas, no to wrzućcie na każdą z tych platform. Nic was to nie kosztuje, a możecie akurat coś zarobić. Jeżeli będziecie po prostu tylko wrzucali ten produkt na, e, te platformy, no to na pewno nie zarobicie tutaj nie wiem jakich pieniędzy. E, może wpadną wam pojedyncze sprzedaże, może kilka ich z-, zdobędziecie na jakimś przełomie czasu, ale na pewno nie będą to nie wiem jak masywne sprzedaże. E, dużo osób mówi, że na Allegro można zarobić miliony i tak dalej, ale trochę w inny sposób, ze względu na to, że, e, te osoby zazwyczaj posiadają już swój sklep internetowy i u-, wykorzystują, e, Allegro jako kolejną platformę sprzedażową. I do tego właśnie was zachęcam, czyli na samym początku mimo wszystko zachęcam do tego, abyście zbudowali swój sklep internetowy. I to nie musi być na Shopify'u, gdzie będziecie musieli płacić sto dwadzieścia złotych miesięcznie, Może być to na przykład WordPress. WordPress jest również bardzo dobrą platformą, tutaj z WooCommerce. Możecie zbudować naprawdę fajny, fajny sklep, ze względu na to, że mimo, między innymi macie dostęp już do Elementora, który jest takim page builderem, gdzie naprawdę bardzo fajnie możecie stworzyć sobie taką, taki sklep, takie strony. Często te sklepy wyglądają nawet lepiej niż na Shopify'u, bo na Shopify'u mamy tutaj taki bardzo prosty szablon, który można w bardzo szybki sposób edytować. Oczywiście możemy sobie tutaj zainstalować jakiegoś page buildera, na przykład PageFly'a, natomiast są to buildery, które są płatne. Możemy sobie to zainstalować i nasz sklep będzie wyglądał o wiele lepiej. Natomiast mamy tutaj to płatne. Na WordPressie na przykład jest Elementor, gdzie możemy sobie tutaj zrobić ten sklep zupełnie od nowa i mamy też ten Elementor jest za darmo. Natomiast trzeba będzie poświęcić na pewno więcej czasu na to, żeby ogarnąć tego WordPressa i na ten cały design sklepu, ale mimo wszystko często na WordPressie te sklepy mogą wyglądać lepiej niż na Shopify'u. No i przede wszystkim koszt tego WordPressa to jest jakieś pięćdziesiąt złotych za pierwszy rok, bo tak naprawdę za samego WordPressa tu za WooCommerce nie płacicie, tylko musicie zakupić domenę i zakupić oczywiście hosting i za pierwszy rok myślę, że zmieścicie się tutaj w kwocie pięćdziesięciu złotych, na przykład możecie zakupić to na l h kropka p l, jest taka strona, czy na home kropka p l, chociaż na home chyba jest to droższe za pierwszy rok i później następne lata też jest drożej, na l h kropka p l chyba jest to trochę tańsze. W każdym bądź razie, jak zakupicie sobie to, później stawiacie tam WordPressa, stawiacie WooCommerce i za pierwszy rok płacicie około pięćdziesiąt złotych, gdzie na Shopify musielibyście zapłacić około tysiąca, nawet ponad tysiąc złotych, bo tutaj miesiąc kosztuje sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt złotych, coś takiego. A przedłużenie później na następny rok, jeżeli chodzi o WordPressa, to to będzie też koszt jakiś trzysta złotych, to i tak jest mniej niż jakbyście mieli tego Shopify'a. I teraz powoli zacznę przechodzić do tego, dlaczego warto jest mimo wszystko na samym początku zbudować sklep. Myślę, że pięćdziesiąt złotych każdy jest z was w stanie wydać i na przykład stworzyć to sobie na WordPressie. I mamy tutaj kolejną taką gałąź, czyli mamy kolejny wybór. Możemy albo wybrać sklep z jednym produktem, albo sklep taki ogólny, gdzie jest kilka produktów. I to wszystko teraz będzie zależało, od tego będzie zależała wasza cała strategia, bo jeżeli zdecydujecie, że chcecie działać ze sklepem ogólnym, czyli takim, na którym jest bardzo dużo różnych produktów, czyli tak naprawdę możecie dodawać produkty z różnej branży, akurat ten sklep, nie no, też ma bardzo dużo różnych produktów, bo i mamy jakieś dla zwierząt i dla, do domu, więc mają bardzo dużo różnych produktów. Jaki jest plus takiego sklepu? To to, że w momencie, kiedy macie taki sklep ogólny, to dodajecie produkt na przykład z AliExpressu na ten sklep, po czym dodajecie go na Allegro, na O L X-a i na Facebook Marketplace'a i w tym momencie na przykład jak będziecie dodawali jeden dzień tak na swój sklep na Allegro, O L X i Facebook Marketplace, no to macie większe szanse na to, że na którejś z tych sklepów, czy to na Allegro, czy na, na tym sklepie waszym tutaj głównym, ktoś zakupi ten produkt i jeżeli dziennie będziecie, jeżeli miesięcznie na przykład dodacie trzydzieści produktów, no to zwiększacie tą szansę, że któryś z tych produktów zostanie znaleziony na którejś z tych platform i zostanie zakupiony. I większość osób, które zarabia te miliony, które tam się chwali tymi milionami na Allegro, no to zazwyczaj właśnie posiadają swój własny sklep. Najprawdopodobniej wiele osób też posiada ten sklep na Skyshopie i działa tutaj z innymi hurtowniami z Polski, aczkolwiek ja polecam bardziej AliExpress, jeżeli zaczynacie, bo jest mniej tutaj różnych zobowiązań i tak dalej. Więc w ten sposób sobie działać, możecie sobie to tutaj rozreklamowywać. Jaki jest minus takiego sklepu, to to, że na pewno nie zbudujecie tutaj długoterminowej jakiejś marki, nie będzie to działało w wieczność i też nie będzie przynosiło nie wiem jakich dochodów na samym początku, więc tak mniej więcej wygląda ten sklep ogólny, ale mimo wszystko, jeżeli zaczynacie, to będzie bardzo dobry pomysł na to, żeby stworzyć coś takiego i nazbierać pieniądze na przykład później na jakieś reklamy. Drugą opcją jest stworzenie sklepu z jednym produktem. Tego typu sklepy wyglądają, jak możecie zobaczyć, o wiele lepiej. Akurat tutaj wybrałem taki, który jest już bardzo mocno rozpoznawalną marką, natomiast mimo wszystko te sklepy wyglądają fajnie i co tutaj, tutaj się sprzedaje zawsze jeden produkt. Natomiast można tutaj zbudować fajną wokół tego markę i będzie można to reklamować w darmowy sposób na Instagramie, co częściej, często lepiej się przekłada niż na przykład wystawianie tych produktów na Allegro, czy na O L X, czy na Facebook Marketplace. Oczywiście ten jeden produkt również możecie wystawić sobie na tych portalach, tutaj nie ma z tym problemu, natomiast na pewno będzie mniejsza szansa, że ten jeden produkt wasz zostanie odnaleziony. Jednakże, tak jak przed chwilą wspominałem, możecie użyć do tego Instagrama i prowadzić darmowy marketing na Instagramie. I często jest to naprawdę bardzo skuteczne. Jeżeli chodzi o sklep ogólny, no to marketing na Instagramie nie do końca wypali, e, zaraz zrozumiecie dlaczego. Więc przede wszystkim chodzi nam o to, aby zbudować jakąś społeczność. Powiedzmy, że sprzedajecie jakąś butelkę dla psa i nie chodzi o to, żebyście stworzyli ten sklep internetowy, który będzie tak fajnie wyglądał, jak jednoproduktowy sklep, czyli tutaj będzie miał tylko ten jeden produkt, e, w tym wypadku tą butelkę dla psa. Po czym stworzycie Instagrama o tej samej nazwie i zaczniecie wrzucać zdjęcia tej butelki wszędzie tutaj. No nie ma to sensu ze względu na to, że nikt, żadna osoba raczej nie, nie zachęci ją to, żeby was zafollowować, żeby dołączyć do waszej społeczności i tak dalej. Więc o co tutaj chodzi? Patrzcie na przykład tutaj. pięć milionów obserwujących ma ta strona, która wrzuca zdjęcia psów. I tak naprawdę tylko i wyłącznie wrzuca te zdjęcia psów. I do tego was również zachęcam, żebyście stworzyli Instagrama i mimo, że to będzie Instagram tego sklepu, to wrzucajcie na przykład zdjęcia psów, czy śmieszne memy związane z psami, w zależności oczywiście od waszej niszy. Pewnie wielu was, wiele osób z was zapyta, Skąd brać tego typu zdjęcia? To jest bardzo proste, ponieważ na przykład tak jak oni, oni też nie biorą tych zdjęć, nie robią sami, tylko te zdjęcia to są innych osób, innych y, osób, które tutaj wrzucają te zdjęcia na Instagrama. Akurat oni nie podają źródła y, tego, tego, tego zdjęcia, natomiast w, na większości tego typu stronach znajdziecie źródło podane zdjęcia, skąd oni to, to zdjęcie wzięli. Na przykład wejdziemy sobie na Instadogs i co jest fajne, to to, że oni nawet nie zaczynali od tego, żeby zbudować sklep, tylko zaczęli od tych zdjęć, od tych filmów i teraz gdyby chcieli stworzyć taki sklep, no to zdecydowanie już mieliby taką widownię, która z chęcią zakupiłaby ich produkt, więc do tego Was również zachęcam. I teraz wchodzimy sobie na takie zdjęcie i widać, że mamy tutaj Instagram, którego to zdjęcie jest. Oni tylko tak jakby udostępnili to zdjęcie u siebie na, na tym Instagramie i Wy również możecie to robić. Wystarczy, że skopiujecie sobie ten link, e, skopiujecie sobie ten link, przejdziecie na przykład do strony DownloadGram i tutaj pobierzecie po prostu to zdjęcie, wrzucicie na swój, na swoją stronę, na swój Instagram tego sklepu i dodacie tylko ten kredyt, czyli od kogo pochodzi, czyli źródło możecie tutaj napisać i dacie ten Instagram. I możecie tak robić z każdym zdjęciem, z każdym wideo. Jeżeli jakaś osoba będzie miała problem, to do Was napisze i usuniecie wtedy, ale nikt nie będzie miał do Was problemu, jeżeli podacie źródło tego zdjęcia czy tego filmu. I teraz na moim przykładzie pokażę Wam, jak to wygląda. Pewnie większość z Was śledzi tego mojego Instagrama, jeżeli nie, no to serdecznie zachęcam do tego, żeby śledzić. Natomiast ja nie wrzucam tutaj na tego Instagrama jakiś, no nie wiem, kupcie mój kurs, pokazuję cały czas wyniki innych kursantów albo pokazuję swoje wyniki, czy cokolwiek innego. To tego typu posty nigdy nie przyciągnęłyby osoby z zewnątrz, takie osoby, które mnie nie znają, jeszcze nie widziały moich filmów na YouTubie, nie interesują się dropshippingiem, żadna z tych osób nie, nie zafollowowałaby mojego profilu. Dlatego tworzę content, który dla tych osób z zewnątrz jest w jakiś sposób fajny, motywujący, jakieś śmieszne filmy, jakieś różnego rodzaju informacje, różnego rodzaju sposoby na marketing i tak dalej. Te osoby to interesuje. No i oczywiście ja od czasu do czasu gdzieś na story e, puszczę sobie na przykład jakiś wynik kursanta, czy wynik swój. I nagle te osoby, które mimo że przyszły śledzić mój profil tutaj dla tych fajnych postów, zobaczą, że ja dodatkowo gdzieś tam zarabiam pieniądze, czy tutaj na przykład sprawdzą wyniki, czy sklep jak prowadziłem, sprawdzą to sobie i nagle w ich głowach pojawi się takie pytanie, co on robi, ja też bym chciała, czy chciał. Napiszą do mnie, ja im po trochu coś tam wytłumaczę, zacz- zaczniemy budować jakąś więź i w tym momencie, w jakimś tam pewnym momencie sprzedam im kurs. Więc to w ten sposób działa i również działa, jeżeli chodzi o sklepy, że najpierw musicie nawiązać jakąś więź, żeby ci ludzie wam zaufali, a później, później możecie cokolwiek im sprzedawać. I który sklep ja bym wybrał, czy ogólny, czy jednoproduktowy? Najprawdopodobniej, gdybym miał czas, a nie miał pieniędzy, stworzyłbym dwa tego typu sklepy, jeden ogólny i wystawiałbym produkty, dodawałbym jeden produkt dziennie na ten sklep, później na Allegro, na O L X i na Facebook Marketplace'a.
Nie pochłania to bardzo dużo czasu, zbudowanie samego sklepu trochę może pochłonąć, natomiast dodanie produktu to może maks być godzina, dodanie na te wszystkie platformy. Dodatkowo stworzyłbym sklep z jednym produktem, czyli znalazłbym sobie jakiś produkt, wokół którego chciałbym budować markę i w przyszłości chciałbym się pochwalić innym znajomym, że to jest moja marka, że to jest mój produkt i nie wstydzić się na przykład tego. Tak więc to jest taki, tak więc ja bym po prostu te dwa produk-, dwa, dwa sklepy sobie stworzył i działał na tych dwóch sklepach naprzemiennie. Wszystko jednak zależy od tego, ile macie czasu i na ile możecie sobie poświęcić. Nie powiem wam, który z tych sklepów, jeżeli mielibyście wybrać, byłby lepszy. Jed-, myślę, że ten byłby lepszy, ten będzie lepszy na samym początku, możecie dużo więcej zarobić, czyli bardziej, szybciej możecie coś zarobić na tym sklepie. Natomiast jeżeli chodzi o tą markę, to będziecie mogli zbudować tutaj coś, co w przyszłości będzie mogło was utrzymywać totalnie, więc w ten sposób mniej więcej to działa. Tak więc podsumowując, dla osób, które chcą zacząć z dropshippingiem, nie mają dużego budżetu na start, chcą w ogóle cokolwiek zacząć, to i tak mimo wszystko polecam zbudować sklep internetowy, najlepiej na WordPressie na samym początku, bo nie musicie się martwić o to, że będziecie musieli płacić jakieś niebotyczne sumy pieniędzy, więc zacznijcie sobie od WordPressa i stwórzcie albo sklep ogólny i dodawajcie te produkty na te wszystkie platformy, albo sklep jednoproduktowy, dodajcie te, ten jeden produkt na, ten, na te wszystkie, na O L X-y, na Facebook Marketplace, Allegro i tak dalej. I dodatkowo róbcie content na Instagramie, możecie robić też content na YouTubie, e, na przykład robić jakieś kompilacje zdjęć czy kompilacje filmów e, i budować jakiś taki content, a z czasem osoby, które będą zainteresowane tym waszym contentem, e, sprawdzą wasze, wasz sklep internetowy i już będą miały jakieś zaufanie i najprawdopodobniej zakupią ten wasz produkt. Tak więc to by było na tyle w tym filmie. Jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam do zadawania ich w komentarzach. Zostawcie jakiegoś lajka, jeżeli film wam się spodobał i słyszymy się następnym razem.